Diabeł wymyślił fenomenalny ustrój zwany demokracja. Nagadano nam, że o wszystkim decydujemy i wszystko wybieramy. A tu niczego nie wybieramy i o niczym nie decydujemy. Bo to, co nam obiecują ci, których wybieramy, tak wprowadzają inne ustawy, inne prawa. My chcemy Polskę mieć wolną, a oni ją sprzedają. My chcemy bronić godności naszej ojczyzny, a oni się przyznają do wszystkich win, czego nie było. Wczoraj postudiowałem troszkę o Jedwabnym, wyszła kolejna książka pana Sumlińskiego, pani Ewy Kurek chyba i pana Badziński. Dzieci, diabeł jest takim mistrzem świata, że on bomby przygotowuje do wybuchu o kilkadziesiąt czy 100 lat do przodu. Nasi archeolodzy w Jedwabne, bo byli pilnowani przez Żydów, zamknięty jak obóz, dzieci znaleźli w stodole grób, mogiłę. A miało być w Kirkucie, gdzie indziej. Żydzi pokazywali, świadkowie wszyscy te znaleźli, bo już ich tępili kilka dni, no więc zaczęli sami coś gdybać, znaleźli w stodole. Pech chce, znaleźli łuski z pocisków, więc przerwano badania, no bo to się nie zgadza z koncepcją żydowską morderstwa. A okazuje się, że Rosjanie, Stalin, bo to był demon do kwadratu, komunizm, jego dziecko szatana, przygotowali bombę i zrobili protokół świadków, którzy widzieli, że Polacy języki wycinali, wiązali drutami. I te teczki dali panu Grossowi, nasi rządzący obecnie z ciepłą ręczką. Ten o tym. Później, kiedy wyszły inne akta i okazuje się, że tam sami Żydzi robili po wojnie interesy, sprzedając tak rzekome mieszkania pośmiertelne z innym i musieli stworzyć pewną procedurę, bo taki był rozkaz z Moskwy, żeby Polaków pokazać w Europie jako antysemitów i że oni mordowali. Ta godzina ciemności ogarnęła nas w każdej branży, w każdej dziedzinie. Nikt w to nie wierzy. Wszyscy uwierzyli, że demokracja mówi prawdę, że ona ma na uwadze dobro człowieka. Ludzie, obudźcie się.